Jest próba broni Natalia Filończuk. Kolonko broni Filończuk. Kto ma piłkę? Anna Mączka.
I grającej koszalińskiej drużyny Natalia Filończuk.
Nie oddała skutecznego rzutu. Broni Natalia Filończuk. Jest okazja dla Ruchu. Broni ten rzut Natalia Filończuk, a próbowała Dominika Nimsz.
Natalia Filończuk.
Świetna interwencja bramkarki Młynów. Jest okazja, broni Natalia Filończuk, ale nadal w ataku będzie Ruch. Piłka opuściła boisko przy bocznej. Skutecznie Natalia Filończuk. Bardzo dobry występ bramkarki zespołu koszalińskiego. Kolejny obroniony rzut spotkania w Chorzowie. Chorzowianki zdobyły 5 bramek z rzędu, ale teraz będzie to niezwykle trudne, jak będzie tak bronić Natalia Filończuk.
I po raz kolejny Natalia Filończuk.
Teraz obroniony rzut Karoliny Jasinowskiej. Skuteczna interwencja po raz kolejny Natalii Filończuk, no, ale też nie miała zbyt dużych problemów z obroną tego rzutu.
Koszalińskiej drużyny Natalia Filończuk, MVP!
Jeszcze wybór najlepszych zawodniczek tego spotkania. No i w Młynach Stoisław Natalia Filończuk. Zasłużone wyróżnienie. Świetna gra w drugiej połowie bramkarki Młynów Stoisław Koszalin.
A więc jeszcze raz wielkie brawa Natalia Filończuk,
Bardzo dobra skuteczność, stąd ta skuteczność w statystykach taka wysoka, bo tutaj tych interwencji udanych Natalii Filończuk sporo.
MVP!
Także MVP tego meczu Natalia Filończuk, bramkarka Młynów Stoisław Koszalin.
I szanowni Państwo, czas teraz na najlepszą zawodniczkę zespołu gości, a wybrana nią została zawodniczka z numerem 5.
Jeszcze zobaczymy, kogo uznano za najlepszą zawodniczkę Ruchu.